Będzie wielka ślizgawka wodna, muzyka, warsztaty sportowe i dmuchańce. A to wszystko w Parku Sanguszków w Tarnowie. Piknik pod nazwą GRAPARK będzie towarzyszyć obchodom Święta Miasta Zderzenia dwa tysiące szesnaście. To świetna okazja do tego, aby wraz z rodziną i znajomymi spędzić czas na świeżym powietrzu.
To, co będzie nowością na naszym pikniku, to wielka ślizgawka wodna. Będziemy w gó- na górce w Parku Sanguszków, ustawimy długą folię, na, na folii będzie <laughs> lana woda i będzie można na takich wielkich kołach, dętkach zjeżdżać na tej ślizgawce i myślę, że tego jeszcze nie było w Tarnowie i myślę, że to jest taka atrakcja, która przyciągnie wielu chętnych. To będzie nasza górka kinowa, akurat wykorzystana dwudziestego piątego czerwca na potrzeby naszego Graparku. Będzie też muzyka, będzie strefa gastronomiczna, także warto przyjść z kocami, z dziećmi, ze znajomymi na te koce. Będzie można sobie zjeść, można przynieść też jedzenie i popiknikować. Chcemy nauczyć tarnowian właśnie, że w tym parku można sobie spokojnie piknikować, można przynieść zawsze koc, można przyjść ze znajomymi, z rodziną i po prostu miło spędzać i aktywnie czas.
Będą także bezpłatne warsztaty zumby i fitness.
Zumba to oczywiście Kinga Staszków, pewnie już znana, tutaj wiele imprez zumbowych prowadzi, więc i fitness prowadzi Agnieszka Piątek, też myślę, że znana osobowość w Tarnowie, która wiele fajnych rzeczy sportowych robi. Warsztaty, jeżeli chodzi o zumbę, to będą od piętnastej do szesnastej, będą warsztaty zumby właśnie prowadzone przez Kingę Staszków, natomiast od szesnastej do siedemnastej będą warsztaty fitness, także będzie można trochę popiknikować, trochę zjeść, później odpocząć i w tych godzinach końcowych pikniku trochę się poruszać.
Wydarzenie w Parku Sanguszków rozpocznie się dwudziestego piątego czerwca od godziny trzynastej.